Koniec roku szkolnego nie przypada, jak to się zwykło sądzić, na czerwiec. Podczas gdy uczniowie udają się na wakacje, w szkołach przychodzi czas na kompletowanie dokumentów programowych i podsumowywanie poprzednich miesięcy. Jest to także czas, kiedy w szkołach prowadzone są zakrojone na szeroką skalę remonty i prace konserwatorskie. W tym roku samorząd Łomży wydał na nie najwięcej spośród wszystkich samorządów województwa podlaskiego.
W budżecie miasta zostało zaplanowanych ponad 6 milionów środków na właśnie remonty, termomodernizację, czy też projektowanie dokumentacji związanych z przyszłoroczną termomodernizacją, projektowanie dokumentacji boisk szkolnych przy Zespole Szkół Mechanicznych, przy Zespole Szkół Weterynaryjnych, przy Szkole Podstawowej nr 10 i Gimnazjum nr 2. I te zadania jeszcze będą oczywiście realizowane.
W ramach tych środków większe bądź mniejsze remonty przeprowadzono we wszystkich placówkach oświatowych podległych Urzędowi Miasta. Nie wszędzie udało się zakończyć pracę przed pierwszym dzwonkiem. Jak zapewniają dyrektorzy, nie będzie jednak kolidowało to z organizacją i prowadzeniem zajęć lekcyjnych. Dla przykładu w szkole podstawowej nr 10 prace przy wymianie okien zaczną się już podczas roku szkolnego.
Wymiana okien będzie prawdopodobnie w trakcie roku szkolnego, z tym, że rozmawialiśmy z dyrekcją szkoły, da się to tak zorganizować, da się przenieść uczniów do innej części szkoły po to, by okna wymienić i by było przede wszystkim cieplej w szkole. Dalsze elementy termomodernizacji będą wykonywane w terminie późniejszym.
Podczas konferencji prasowej odpowiedzialna za sprawy oświatowe zastępca prezydenta Mirosława Kluczek poinformowała, że ze wstępnych analiz urzędników wynika, iż w tym roku szkolnym zmniejszy się liczba uczniów w łomżyńskich szkołach. Nie wliczając przedszkoli, w poprzednim roku szkolnym w łomżyńskich placówkach uczyło się ich 10 534. W rozpoczętym właśnie roku szkolnym 2012/2013 będzie ich już tylko 10 246, czyli mniej o 288 osób.
W tym roku zapowiada się, że od września, od poniedziałku w szkołach podstawowych będzie się uczyło łącznie z zerówkami, z oddziałami zerowymi, tymi przedszkolnymi w szkołach, 3680 dzieci, z tego 567 to jest w klasach pierwszych. W porównaniu do roku ubiegłego szkolnego to jest tak, tu było 3680, tu jest 3748, czyli no jest spadek. W gimnazjach w tym roku szkolnym 1696 uczniów, w tamtym roku szkolnym, mówimy o wrześniu odpowiednio, 1769 uczniów. W klasach pierwszych w tym roku 524 uczniów, mówimy dalej o gimnazjach, w klasach pierwszych w ubiegłym wrześniu ubiegłego roku szkolnego 576 uczniów. W szkołach ponadgimnazjalnych W tym roku 4732 uczniów, z tego w klasach pierwszych 1397. Natomiast we wrześniu ubiegłego roku to było 4896 uczniów i w klasach pierwszych 1430 uczniów.
W zbliżających się miesiącach przy szkołach podstawowych będzie funkcjonowało 13 oddziałów przedszkolnych, do których łącznie będzie uczęszczało 260 dzieci 5- i 6-letnich. Ponadto 424 maluchów znalazło miejsce w tzw. zerówkach. Aż 777 uczniów łomżyńskich szkół to osoby spoza miasta. Wiele z nich zamiast codziennych dojazdów wybiera przeprowadzkę do jednej z trzech prowadzonych przez miasto burs. Limit miejsc mieszkalnych został już dawno wyczerpany, a osoby, które się nie dostały, czekają na listach rezerwowych. Nowy rok szkolny to nowi uczniowie, nowe klasy i nowa organizacja zajęć. Zmiany, jakie zaszły, pociągnęły za sobą reorganizację w kadrze nauczycielskiej. Zmieniła się liczba etatów oraz zatrudnionych nauczycieli.
Liczbę nauczycieli tracących pracę już żeśmy podawali, że jest to 8 nauczycieli z karty nauczyciela z artykułu 20, czyli z sytuacji, kiedy następują zwolnienia wynikające ze zmiany organizacji pracy szkoły bądź likwidacji szkoły. U nas w tym momencie nie było jako takiej likwidacji szkoły, ale zmiana organizacji szkoły spowodowana na przykład mniejszą liczbą klas i innymi uwarunkowaniami i to jest 8 osób. W tym są również nauczyciele, którzy odchodzą na emeryturę na przykład, więc w jakimś stopniu są zabezpieczeni. Podawaliśmy również liczbę 28 nauczycieli, którym wygasają umowy. Tu też nie zawsze są to umowy na pełnym etacie. Często są to emeryci, którzy przychodzą na różnego rodzaju zastępstwa i w momencie, kiedy zmieniła się struktura organizacyjna, kiedy zmieniła się liczba uczniów, po prostu tych godzin już dla nich nie ma.
Do obowiązków prezydenta miasta należy m.in. powoływanie osób na stanowisko dyrektora szkoły. Mieczysław Czerniawski dokonał już wyboru dla każdej z łomżyńskich placówek. Dyrektorzy zostali wyłonieni poprzez konkurs lub w części przypadków przedłużono im wcześniejsze umowy.
Przedłużenie dotyczyło najczęściej sytuacji, kiedy dla dyrektora była to ostatnia kadencja bądź część kadencji. Jeśli idzie o nowości w tym zakresie, to zdecydowana większość to byli dotychczasowi dyrektorzy, prawie wszyscy to byli dotychczasowi dyrektorzy. Jedna osoba jest to nowa osoba, jest to pani dyrektor gimnazjum numer 2. Poprzednia pani dyrektor poszła na urlop zdrowotny.
W roku szkolnym 2012/2013 uczniowie łomżyńskich szkół będą mogli skorzystać z całej gamy dodatkowych zajęć. Wszystkie finansowane są z funduszy europejskich, a na ich wprowadzenie zdecydowało się aż 10 placówek.
Jednym z tych Takich projektów, które w szkołach będzie realizowany, to jest program, o którym niedawno mówiłam, Rozwijamy umiejętności uczniów klas 1-3, do którego przystąpiło 6 szkół podstawowych. Tym projektem będzie objętych 740 dzieci. Poza tym na przykład zespół szkół weterynaryjnych, zespół szkół mechanicznych, zespół szkół drzewnych, gimnazjum numer 6 też realizują projekty, które wzbogacają ofertę szczególnie zajęć pozalekcyjnych. Szkoła podstawowa numer 4, gdzie ze środków inwestycyjnych jest budowa parkingu i remont ogrodzenia od strony ulicy Keszkowej. Mówię, że to trwa jeszcze, bo planowane zakończenie budowy tego parkingu jest w okolicach 15 listopada. Mamy nadzieję, że terminy zostaną dotrzymane. Nie będzie to kolidowało w żaden sposób z rozpoczęciem roku szkolnego. Mieliśmy dzisiaj naradę z dyrektorami szkół, mamy świeże informacje, jak to wygląda. Dyrektorka Szkoły Podstawowej nr 4 zapewniała, że będzie bezpiecznie. Szkoła oprócz tego, że trwa ta budowa parkingu, przystosowywała część szatni szkolnej do ustawienia szafek szatniowych. To zadanie już zostało zakończone. W Szkole Podstawowej nr 5 wymiana instalacji elektrycznej ze środków inwestycyjnych jest praktycznie na finiszu. Mam informację, że bodajże jutro jest końcowy odbiór. Szkoła podstawowa nr 10. Tu nie udało nam się wejść z termomodernizacją. Sytuacja jest taka. Miasto złożyło wniosek do Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska, wniosek o dofinansowanie termomodernizacji. Nie mamy jeszcze odpowiedzi, czy pieniądze z tego funduszu będziemy mieli, czy nie. Niemniej podjęliśmy decyzję, że niezależnie od sytuacji przekazane zostaną z budżetu miasta środki w wysokości bodajże 2 200 000 na wymianę okien. To utrudnienie tylko będzie tego typu, że wymiana okien będzie prawdopodobnie w trakcie roku szkolnego, z tym, że rozmawialiśmy z dyrekcją szkoły, da się to tak zorganizować, da się przenieść uczniów do innej części szkoły po to, by okna wymienić i by było przede wszystkim cieplej w szkole. Dalsze elementy termomodernizacji będą wykonywane w terminie późniejszym. W pierwszym liceum ogólnokształcącym, w zespole szkół ogólnokształcących trwa remont auli ze środków inwestycyjnych. Troszeczkę nam się termin może przesunąć. Przez jakiś czas na sali gimnastycznej. W sali gimnastycznej był jakiś zastój. Obawialiśmy się zagrożenia terminu zakończenia tego zadania. Wysłaliśmy do firmy, która realizuje to zadanie, Taką ponaglającą, tylko wezwanie do wznowienia prac. Mam informację z dzisiaj od pana dyrektora Łuby, że jest lepiej, że prace ruszyły. W Zespole Szkół Mechanicznych wymieniono okna, część okien ze środków własnych. W Zespole Szkół Ekonomicznych remont instalacji kanalizacyjnej, remont nawierzchni ze środków własnych, remont małej sali gimnastycznej, siłowni. Te zadania zakończono. Bursa szkolna numer 3 ze środków PFRON, z dofinansowania ze środków PFRON, remont trzech łazienek. Jest to na finiszu, trwa w tej chwili porządkowanie, sprzątanie po tymże remoncie. No oczywiście bursa szkolna numer 1, gdzie trwa termomodernizacja. Mam zapewnienie, że bursa nie będzie zagrożona i będzie można rozpocząć kwaterowanie uczniów, którzy uczą się w łomżyńskich szkołach w tejże bursie. Oczywiście prace zewnętrzne tam będą jeszcze trwały. Trzeba doprowadzić do sytuacji, żeby te zewnętrzne prace nie stwarzały jakiegokolwiek zagrożenia. Tam również jest planowany remont kuchni, z tym, że to się odrobinę nam przesunie, więc bursa na ten moment będzie funkcjonowała normalnie. Nie ruszyliśmy jeszcze w tym momencie z pracami projektowymi dotyczącymi auli drugiego ogólniaka, a to głównie z tego powodu, że czekamy na decyzję zarządu województwa w sprawie terenu, pozwolenia na wykonywanie czegokolwiek na tymże terenie, na tej części, która należy do Państwowej Wyższej Szkoły Informatyki i Przedsiębiorczości. Mamy przygotowaną specyfikację na dokumentację projektową, więc jak tylko przyjdzie odpowiedź z zarządu województwa, że jest decyzja, a jesteśmy przekonani, że taka odpowiedź będzie dość szybko i że będzie ona pozytywna, ruszymy z pracami projektowymi. Drugi ogólniak otrzymał również 70 tysięcy na remont dachu ze środków z zabytków, mówiąc hasłowo, i 130 tysięcy ze środków inwestycyjnych, więc w sumie 200 tysięcy po to, by kolejny etap remontu dachu, który tam jest konieczny, bo woda się leje do sal lekcyjnych i to też będzie jeszcze w tym roku wykonywane.